Trudno mi powiedzieć. Rzadko bywam na mieście, więc specjalnie nie widzę zmian, ale te zmiany, które były wprowadzone wcześniej, są bardzo pozytywne, natomiast teraz obecnie jakoś tak specjalnie nic się nie dzieje.
Znaczy raczej pozytywnie, chyba bardziej pozytywnie niż poprzedniego.
Mhm. A pani zdanie?
Tak, ja również. Bardziej frontem do ludzi.
Nic nie robi ten prezydent, nie? Dla miasta, nie? No nie wiem.
Ale, Ale głosowałam na tego pana, więc mam nadzieję, że jest okej.
Okay.
Ja też mam nadzieję, że jest dobrze.
Milewski zrobił dużo, a ten zobaczymy, jak kadencja minie, co zrobi.
O kurczę, nie. No na razie nic nie wiem. Nie można nic powiedzieć na temat prezydenta Nowakowskiego, bo nic nie robi na razie. Przymierza się do jakiejś tych, e, no, e, o tej obwodnicy, jeszcze coś tam ma zamiar prze, przerabiać na Piłsudskiego, ale czy to będzie, nie wiemy.
Poprawia się. Jestem młodym płocczaninem, bo mieszkam tu chyba sześć lat, jak dobrze pamiętam, a więc poprawia się. Jest kilka takich kluczowych błędów, że tak powiem, marketingowych.
Ja nie wiadomo, żeby chociaż się wziął za coś, bo tam są problemy w nasi, na naszych trasach.
Wstyd nam przynosi, że tak powiem, wjazd z niektórymi i pustostany zaniedbane w centrum miasta, więc takim wizytówką bardzo dużo pustostanów, bardzo dużo zaniedbanych kamienic, które są kamienicami historycznymi. Powinno być reklamą Płocka, nie są w tym momencie, a więc tak jakby zapomniana działka miasta.
Jeden jest sto razy mądrzejszy od tamtego drugiego, bo to jest kulturalny człowiek, który uczył w Machowiance, w Jagiellonce języka polskiego. I to jest człowiek na poziomie i wie, co robi.
Te budynki trzeba jak najszybciej remontować i po prostu się nimi chwalić. Trochę historycznym miastem też jesteśmy, też takie mało marketingu i P R-u.
I proszę pana, teraz robią miasteczko euro. Radni yy, ustalili, że dzieci się będą bawiły. A tamten Milewski to nie wiadomo, co robi teraz.
Nie widać, żeby miasto na dobrym poziomie współpracowało z tymi instytucjami, fundacjami, stowarzyszeniami, a jest tego, można, że tak powiem, super element, bo jest bardzo dużo tego, jak na takie miasto jak Płock.
No myślę, że jest ciekawie, że dobrze.
Więcej coś?
Coś więcej. No myślę, że ma dobry kontakt z społecznością miasta i robi coś dla Płocka, przynajmniej zapowiada.
Bardzo dobrze. Jestem zadowolona, bynajmniej na dzień dzisiejszy tak.
Płock ogólnie nie niesie za sobą przyszłości za bardzo, to nie zależy od prezydenta.
Ja nie wypowiadam się na ten temat.
No to różnie bywa. Ale nie jest lepiej niż pan prezydent Milewski.
Hmm.
Nie wiem, naprawdę nie wiem.
No dlatego, że stara się, że tak powiem, załatać te dziury, te długi, które ciężko jest, że tak powiem, teraz załatać, chociażby to molo nasze piękne.
mhm.
No ale stara się bynajmniej. Jest go wszędzie, gdziekolwiek widać, czy na meczach, tym bardziej, że pracuje na meczach, także jest go widać.
Chyba dobrze.
Dlaczego?
No wszystko w porządku jest, nie? Tak jak trzeba.
No naprawdę nie umiem powiedzieć. Zaskoczona jestem tym pytaniem, nie zastanawiałam się. Hmm, no dlaczego? W sumie nie wiem, naprawdę nie wiem dlaczego.
Nie podobają mi się jego inwestycje.
O, to jest Chyba ciężko, tak jak całe, cała nasza polityka, więc tutaj też jest ciężko w Płocku. Ogólnie w całym kraju, jak i w Płocku.
No, o rany. <laughs> W sumie no, na pewno się coś dzieje w mieście, zawsze jakieś są zmiany. No znaczy to tak w sumie może bardziej to widać, nie wiem. <laughs>
To, co słyszałem, to nie za bardzo.
Nie ma, nie ma żadnych takich inwestycji, na które można by, na którym można zawiesić oko czy coś takiego.
Na Nic które liczyliśmy przede wszystkim.
Nie wypowiadam się na, wiesz, na tematy polityczne, bo mnie to wszystko wnerwia.
No nie pozytywnie, raczej Milewski dużo zrobił dla Płocka, ten na razie nie widzę, żeby coś zrobił.
No. Tak słyszałem od ludzi.
E, co, co dobrze? Nie wiem, co dobrze, wiesz, tak naprawdę.
No jak zwykle neguję wszystkie osiągnięcia poprzedniego.
Słabo zarządzają.
A,
Wystawiają mola, takie byle gówna, a nie zrobią jak się należy drugiego.
Wszystko to w dziedzinie kultury na przykład odbywa się dość, dość sprawnie.
Się zmieniają zarządcy i każdy tylko, no co, te, któremu jest wygodniej, dla siebie najlepiej.
Rzeczywiście pewnie unijne dotacje są troszkę, troszkę mniejsze i troszkę się z nimi szamocze.
No czy ja wiem, na razie to tu nic nie widać, żeby się coś zmieniało. Na razie się nie zmienia, pomimo że panujący, ale słabo panuje tu.
A co by pani chciała, żeby się zmieniło przez jeszcze ten okres kadencji, co został?
W ogóle na całym Płocku, jak przyje, ktoś przyjedzie, czy pani widziała gdzieś szalet jakiś?
Ale widzę, że odnawiana jest synagoga. Działalność muzeum też jest jako taka kontynuowana. Teatr działa.
No oczywiście, nie ma nigdzie. A później to tak, tu brudno, tam brudno. No bo gdzie ten człowiek ma iść? Bo nie ma gdzie. Ale no wystawiać co innego to oni umieją, tylko to co potrzebne to nie.
O matko święta.
Nie lubimy go, bo chodzi na Legię.
Coś jeszcze?
To wszystko.
Chociaż to nie jest z mojej bajki prezydent, ale tym niemniej trzymam kciuki, żeby to jednak trwało.
Jak oceniam?
Tak.
To w telewizji będzie.
Tak.
No, dobrze.
Dlaczego dobrze?
Bo jestem pracownikiem urzędu.
<laughs> A, no dobrze, to, to nie było pytania. <laughs> Dziękuję bardzo.